Siemano, witam was, czekajcie, tylko ściszę. E, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Sorry, no za dość długą przerwę, ale jestem i pamiętacie film spóźnione urodziny kanału? W tym roku jest to samo. Byłem pewny, że urodziny kanału są coś siedemnastego lipca, czyli jutro, czy coś koło tego, więc nie nagrywałem filmu, nawet tego nie sprawdzałem, no a to był błąd, ponieważ okazało się, że urodziny kanału, czyli pierwszy film, jaki na tym kanale jest, czyli zwiastun, to był właśnie drugi lipiec, czyli sam początek lipca. Jutro pojawi się właśnie ten odcinek y, urodzinowy. Y, będzie on po prostu, y, to nie będzie jakiś live, ale będzie, myślę, że fajny. E, ale dziś jesteśmy w CrossyRoad, w kolejnym odcinku y, z tej gry. No długo jej nie nagrywałem, jest bardzo, bardzo fajna, e, bardzo ją lubię. E, no i myślę, że możemy sobie kupić e, tutaj e, no, no, nową postać, bo zawsze co odcinek było tak, że była nowa postać, dlatego ja się tego trzymam. Więc najpierw jest oczywiście prezent, czterdzieści końców, no i kupujemy za sto końców zwierzaczka. Znaczy zwierzaczka, no postać, bo to nie zawsze jest zwierzaczek, ale przeważnie jest. A teraz akurat nie, to jest pasterz, tak? Nie, czekajcie. Nie, dobra, sorry, co ja powiedziałam? Pasterz. Nie, to jest po prostu jakiś pan. Nie wiem, co to znaczy sweep, ani chimney. Ale to jest chyba jakiś pan, nie wiem, z laseczką, czy z parasolem. Ma szalik. No taki po prostu jakby zwykły pan. Ja przez chwilę jeszcze myślałam, że to jest niewidomo, ale to przecież inaczej to było przetłumaczone. Yy, dobra. Kurczę, w długo, to, w długo w to nie grałem. Pyk. Żeby przejść. Dobra. O ja cię nie. Ten, mogłem już nie klikać potem. O nie, te kłody, ja tak nie lubię tych kłód przechodzić. Dobra, pyk. <gasps> Ale było blisko, dobra. Nie no, lecę, lecę. Dobra, kłody, kłody, szybko, jakaś kłoda, dobrze, dobrze.
Ale przeleciałem, ale przeleciałem, dobra. O, dobra, dobra, dobra. Lecę. Uuu, uhuhu, ale było, no nie, i kliknąłem. O, mam jakieś zadanie wykonane. Mam, że przestraszyć cztery ptaki. Ja to zrobiłem i dostałem prezent. Ile będzie kasy? sześćdziesiąt pięć. No, niezbyt dużo. No, niech będzie jeszcze jedna postać. Bo długo nie było i filmu, i CrossyRoad. Nie będzie, uwaga. Postaci jest bardzo dużo. Żółwik! Ale fajny żółw. Ale fast tour... Jak to się czytało? Nie pamiętam. Dobra. Ale czyli szybki żółw. A zaraz zobaczymy, jak szybki jest. Turtle to się chyba, to coś, coś takiego jest, że ja nie pamiętam. Ja nie mogę. Dobra. Darmowy gift pisał, że za dwie minuty czy dwie godziny, nie wiem. Chyba dwie godziny raczej. Niż dwie minuty chociaż. Ale nie zdążyłem przeczytać, dobra. Jest bardzo szybki, ale nie spodziewałem się, że, że ten samochód przejdzie, abym tak szybko przeszedł przez, te, przez tą drogę. Przez te drogi w ogóle, bo to był taki speedrun, na żaden pociąg nie jedzie. Dobra, teraz też szybciutko. Okej, milimetry. Bang, bang. Uuu, ale szybciutko, szybciutko, dobra. Bang. Proszę, nie! A myślałem, że jeszcze kłoda się jakaś wyłoni. Mogę poczekać, szybkość nie popłaca. O, przez przypadek <laughs> kliknąłem. Dobra. Gdzieś jakaś kłoda jest. Kurczę, tutaj u mnie grzmi, nie wiem, czy to słyszycie, ale yy, coś tam grzmi, zaczęło padać. Nie wiem, czy teraz pada, chyba już teraz nie pada, coś tam grzmi. Coś tam grzmi. Nie wiem, dzisiaj chyba miała być burza. No ja to nagrywam, dzisiaj szesnastego lipiec, piątek. I dzisiaj ogólnie miała być, oj, burza, ale nie wiem, czy teraz, ale coś tam grzmi. Coś tam grzmi. Już pięć minut to się zleciało. Nie wiem, ten odcinek może mieć dziesięć minut na spokojnie, myślę. A, jeszcze jedną wam rzecz powiem. E, mianowicie o kontrybalach, bo wiecie, że zacząłem serię, robimy kontrybale i w ogóle. To jest, a reklama chyba będzie, to sorry, to robię cięcie. A nie, dobra, to nie reklama. Dobra. Yy, o tych kontrybalach, no właśnie. I słuchajcie, ja dostanę niedługo nowy komputer, będzie kupiony. I na tym już moim teraz, co mam na tym starym komputerze, nie warto mi się wydaje już yy, robić tego, bo to i tak potem będę miał nowy komputer i to, yy, wiecie, nowy dysk i wszystko, więc to i tak wszystko nie będzie zapisane. Oj. Znowu przez przypadek kliknąłem. Ale yy, myślę, że nie warto, dopiero jak będzie nowy, jak będę miał nowy komputer, myślę, że dopiero wtedy po prostu yy, będzie, będzie ta seria wznowiona. Jakby wznowiona, no niekoniecznie wznowiona, tylko jakby od nowa będzie, ale ta sama, tylko że od nowa na innym komputerze.